Cześć, mam na imię Maciek i przygotowałem dla Was pięć powodów, dla których warto zagrać w gry z serii Pandemia. Akurat ten materiał zbiegł się w czasie z wydarzeniami na świecie, ale jest to czysty przypadek. Akurat mój materiał jest hołdem dla tej serii, która jest jedną z moich ulubionych serii gier planszowych. Ogólnie lubię gry kooperacyjne, a z tego co pamiętam, Pandemia była moją pierwszą taką grą. I czymże jest ta seria w ogóle? Gry spod znaku pandemii to kooperacyjne gry karciane, w których gracze wybierają różne specjalizacje, by wspólnie uratować świat. Gry oparte są głównie o mechanikę zarządzania ręką, zużywania akcji oraz różnorodne umiejętności wybranych postaci. I przejdę teraz do pięciu powodów, dla których warto wybrać w zasadzie którąkolwiek grę z tej serii. Numer jeden. Wiele settingów. Pandemia to seria uniwersalna i potrafiąca zaspokoić oczekiwania i gusta szerokiej rzeszy graczy. Głównie za sprawą różnych i dość uniwersalnych settingów, w których została osadzona. Podstawowa gra Pandemia to współczesny świat zagrożony przez cztery różne choroby, na które w toku gry trzeba wynaleźć szczepionki. Jak tylko uda nam się tego dokonać, ratujemy świat i wygrywamy. Pandemia to jednak o wiele więcej. Mamy na przykład pandemię Upadek Rzymu, gdzie walczymy z plemionami barbarzyńców. Mamy pandemię Iberia, gdzie mierzymy się z epidemią malarii, tyfusa, żółtej febry i cholery w dziewiętnastowiecznej Hiszpanii. Mamy również pandemię Cthulhu, która przenosi nas do świata fikcyjnych miast Arkham, Dunwich, Innsmouth i Kingsport, w których musimy pozamykać piekielne portale. Dla każdego coś innego, a to przecież jeszcze nie wszystko. Jest i pandemia Legacy, czyli w sumie jednorazowa gra z trybem kampanii. Jest pandemia Rising Tide, traktująca o powodziach w Niderlandach. Jest odmiana kościana, jest kilka dodatków do podstawowej gry. Dużo dobrego. Numer dwa. Duża regrywalność. W pandemii clue rozgrywki opiera się na dobieraniu kart infekcji oraz epidemii, wykorzystywaniu umiejętności specjalnych swoich postaci oraz zagrywaniu kart miast. Właśnie dzięki temu pandemia jest pozycją wyjątkowo regrywalną. Każdą grę można zagrać inną specjalizacją, a same karty infekcji czy epidemii dobierane są losowo po odpowiednim przygotowaniu gry. Taka sama rozgrywka nie zdarzy nam się dwa razy, co gwarantuję. Numer trzy. Regulowany poziom trudności. Jesteś weteranem gier kooperacyjnych i potrzebujesz wyzwania? Czy też siadasz do gry z rodzicami, a może dzieciakami, które grały tylko w Katan? Nie ma problemu, dodaj do gry odpowiednią liczbę kart epidemii i graj tak jak lubisz. Im więcej kart epidemii, tym częściej może dojść do rozprzestrzeniania zarazy w sposób niekontrolowany i niepożądany, tym samym trudniej jest nad wszystkim zapanować i ogarnąć kosteczki na planszy. A im więcej kosteczek na planszy, tym bliżej porażki. Prosta mechanika sprawiająca, że gry z serii Pandemia są niezwykle elastyczne i potrafią wybaczyć błędy nawet najmniej doświadczonym graczom.
Numer cztery. Ciężar każdej decyzji. Mimo prostej mechaniki i założeń, każda, najbardziej nawet błaha decyzja ma swój ciężar i potrafi zaważyć na końcowym rezultacie rozgrywki. Wystarczy, że w swojej turze gracz postanowi zużyć jedną z akcji na ruch, zamiast na przykład na pozbycie się kosteczki choroby, a w fazie dobierania kart infekcji pechowo odkryje epidemię, która doprowadzi do reakcji łańcuchowej i zakończy grę porażką. Jeśli więc talia infekcji nie jest wystarczająco łaskawa, gracze siedzą jak na szpilkach i naprawdę czują się, jakby od ich decyzji zależały losy świata. Oczywiście nie zdarzy się to w każdej rozgrywce, ale osobiście miewałem partie, które kończyły się po pięciu sześciu rundach tylko dlatego, że w złym czasie zlekceważyliśmy zagrożenie i odpuściliśmy jedno czy dwa miejsca na planszy. Absolutnie emocjonujące doznania. Numer pięć. Przystępna cena. Większość wydanych w Polsce gier oraz dodatków w serii Pandemia to wydatek około stu do stu dwudziestu złotych. Jedynym wyjątkiem są gry niewydane w Polsce, jak na przykład Iberia czy Rising Tide oraz wersje jubileuszowa i Legacy. One kosztują około dwieście do dwustu pięćdziesięciu złotych. Moim zdaniem stosunek ilości zabawy do ceny jest znakomity, głównie za sprawą regulowanego poziomu trudności oraz randomowego przygotowania gry. Do dyspozycji jest również kilka dodatków, które rozbudowują rozgrywkę, czasem zmieniają lub dodają nowe zasady. Moim zdaniem Pandemia to pozycja obowiązkowa w kolekcji każdego fana gier kooperacyjnych. Podsumowanie. Pandemia to klasyk. Pierwsza wersja będzie obchodzić w tym roku dwunaste urodziny, a w świecie nowoczesnych gier planszowych to jednak całkiem pokaźny kawałek czasu. Mimo upływu lat gry z serii Pandemia nadal są świeże, bawią, emocjonują i dają dziką satysfakcję z wygranej, tym bardziej kiedy wygrywamy zaledwie o włos. Mechanika w kolejnych odsłonach serii ulega z reguły nieznacznym modyfikacjom, tak więc trzon rozgrywki pozostaje ten sam, tym samym łatwiej jest sięgnąć po następne gry z cyklu graczom, którzy dotąd grali jedynie w wersję podstawową. Pandemia ma w mojej kolekcji i sercu planszówkowego geeka specjalne miejsce i jestem pewny, że tak już pozostanie. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, skomentowania materiału, co się podobało, co się nie podobało, co jest do poprawy oraz oczywiście do subskrypcji kanału. Dzięki i do usłyszenia.